Jak dobrze wiecie, widzami naszego kanału są też kobiety. Nawet to sprawdziłem i jest to całe pięć procent. Dzisiaj przyjechała do nas Sylwia na wymianę oleju i na sprawdzenie samochodu. Zapraszam do oglądania odcinka. No dzień dobry.
No, witam serdecznie.
Jak się jechało?
Bardzo dobrze.
Poznajcie Sylwię.
Witam.
Skąd przyjechałaś?
Z Częstochowy.
Jak jechała, to się często chowała. <laughs>
<laughs> Nie, nie, tym samochodem się nie da chować.
Nie da się chować, tak?
<laughs> Jest widoczny i słychać go wszędzie.
I go słychać. Dobra, to słuchaj, to zakładam folię i wjeżdżam na stanowisko i działamy.
Jasne.
Dobra?
Okej. O.
Boisz się?
Nie. Nie, wiem, wiem co tam jest.
Czy wiesz, co tu jest grane? Wiesz, co tu jest grane?
<laughs> Wiem, co tu jest.
Ja nie mogę!
Powinno być wszystko ok, na pewno jest czyściutko.
Widzę, że, widzę, że wszędzie jest tak czysto, nie tylko w środku.
<laughs> Tak, tu się też dba, tu się wszystko dba, tu o, nie ma grama kurzu.
Ale to nie było specjalnie na wizytę.
<laughs> Nie, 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 ona co tydzień przechodzi taki, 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 takie spa.
Kurde, nowy samochód.
No.
Normalnie. E, słuchaj, nie omieszkałem sobie spojrzeć, e, sobie spojrzeć, jak ten samochód wyglądał, bo auto jest ze Stanów, słuchajcie. I tam nie było źle.
No nie było, miała delik...
Przód był cały.
Tak, przód był cały, jeszcze jest w P P F-ie. Już w Stanach ktoś zamontował.
I to... A, i maseczka też?
Tak, tak, tak.
Cała?
Jest w folii, tak. Cały front.
Cały front jest w P P F-ie. Łącznie tu widzę z lampami.
Lampy, tak, lampy już są przyciemniane, ale wszystko jest w P P F-ie.
Bardzo dobry pomysł, powiem ci. Naprawdę. Kobiety jak już jeżdżą B M kami i je mają, to nie jest przypadek.
No nie jest to przypadek, na pewno nie.
Właśnie.
Nie jest to przypadek.
Są bardziej czasem świadome niż faceci. Bo tak jak ty tutaj właśnie z tobą też pisałem na tym, napisaliśmy na Instagramie, no to od razu było czuć, że, że jesteś, powiem tak, świrem B M W.
Tak, no. Oj, tak, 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 jestem.
<laughs>
Jestem od początku. Od E czterdzieści sześć.
Czyli to jest która B M K, ta?
Ta jest w sumie czwarta.
Czwarta, tak? To jakie miałaś?
W sumie czwarta. No E czterdzieści sześć, trzy trzy zero D, też w dieselku, też fajny silniczek. Jeden z tych najlepszych w tych, tych, tych B M kach. Także ja zawsze celuję w to, żeby te silniki były trzylitrowe i powyżej. Później miałam E dziewięćdziesiąt, e, też w benzyniaku i, i teraz jeszcze serię jeden. To co prawda jest takie autko do dojazdów e, na trasy.
Czyli masz je, to, tą jedynkę masz, tak?
Tak, jedynkę jeszcze mam, ale to jest e, autko takie już dwulitrowe, no bo tam trzy litry nie wychodziły.
I sobie jeżdżę, bo po prostu mało pali.
No tak.
<laughs> I można sobie jeździć tak na co dzień, a ta jest od święta, jak jest ładna pogoda.
No jak się umawialiśmy, to patrzyłem na pogodę, nie?
<laughs> Właśnie bardzo mi zależało. <laughs>
<laughs> Niech się robi test. Ja sobie odkręcę tutaj właśnie filtr oleju. Ogólnie to uważam, że to jest jeden z lepszych silników w tym okresie, wiesz, który jest, były produkowane silniki, bo jest taki, wiesz, taki moment, że tam jakieś te silniki się psuły, nie? Tu jest o tyle dobrze, że... O, poszło. O tyle dobrze, że ty tutaj już masz lepsze wtryski, bo N pięćdziesiąt cztery te wtryski na tę chwilę kosztują po trzy tysiące złotych sztuka.
Tak. Tak, tak, tak.
A, no i w temacie jesteś.
Jestem. <laughs> Jestem już w tym temacie, także to też jest bardzo istotne.
<laughs> Co ile wymieniasz ten olej?
Co osiem tysięcy. osiem, dziesięć, ale zazwyczaj co osiem.
I wypada to na raz na rok, czy ile?
W rok robię około dziesięć tysięcy, nie?
A, czyli raz na rok. No to bardzo dobrze, to bardzo dobrze.
Więc, więc mniej więcej raz na rok, tak. Ja nią, tak, dzięki temu, że mam tą serię jeden, taką dojazdówkę, ja sobie do pracy jeżdżę w gorsze dni, w zimą, ona też zimę dużo stoi w garażu. Znaczy oczywiście ją odpalam dwa razy w tygodniu, gdzieś przejedzie, żeby nie stała.
Mhm.
Natomiast ona zimą bardzo rzadko jeździ. Ja też nie chcę jej eksploatować, jeżeli mam to autko drugie. Więc ona nie robi dużo.
To po tym, co mówisz, to rzeczywiście jesteś bardzo świadoma. <laughs>
Ojej, <laughs> jestem, jestem, jestem. Ja jestem straszną pasjonatką tych samochodów i myślę, że już... Zresztą mam tatuaż już na całe życie.
B M W?
<laughs> Tak, pokażę.
Co ty gadasz, serio? A pokaż.
Tak, tak, tak. Mogę pokazać, no ale to będę musiała to zdjąć.
<laughs> Ale musiałabyś się roz ten.
Tak. Mo- zresztą może jakoś, jakoś to się pokaże.
Może się uda, ale jestem ciekaw.
Ten tatuaż jest ciekawy, bo...
Ja mam kolegę, to wiesz, co ma wytatuowane? M.
No właśnie, ja też.
A ty też masz to?
<laughs> I słuchajcie, bo jest lepiej, bo jest lepiej, bo tak.
Nie, no nie wierzę. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs>
Mam M cztery, a opowiem wam, opowiem wam historię tego tatuażu zaraz.
No. <laughs>
Tutaj jest licznik M cztery. No i tutaj, tak, i tutaj jest serce, obwódka serca i silnik M.
No jest, no nie.
To.
A.
<laughs> Silnik, korek wlewu oleju, proszę. Wszystko jest. A historia była taka?
Na pewno widzicie, że tutaj Sylwia to jest, wiecie, nie?
No, <laughs> nie.
Ostatnio widziałem, że ktoś na Instagramie się pytał, ile masz w bicepsie. <laughs>
Tak, pytają, pytają. No troszkę się ćwiczy, no tak, od czasu do czasu. Yy, także tak, ja jestem po A W F-ie, jestem w siatkówkę grałam całe życie, teraz zajmuję się treningami personalnymi.
A czy ty w ogóle jesteś po A W F-ie, tak?
Także siedzę w siłowni cały dzień, nie wychodząc stamtąd praktycznie.
No a tutaj masz odskocznie, przynajmniej coś posprzątasz, pozmywasz.
A samochody tak, tak, to jest moje, to jest moja pasja i hobby takie naprawdę. Można powiedzieć hobby, największe jakie mam. To są samochody, B M-ki.
No to dobrze, no trzeba mieć, trzeba mieć jakiś hobby.
Tak, siedzę, jak, jak mam wolną chwilę, to nie oglądam głupot, tylko właśnie YouTuby. <laughs> <laughs> O B M kach.
<laughs> Czy przy takich serwisach byłaś kiedyś swojego auta, czy po prostu odstawiałaś i...
No właśnie nie, a bardzo zawsze jak gdzieś jestem na przeglądzie, czy gdzieś, to zawsze wchodzę tam, mogę wejść, <laughs> mogę obejrzeć, zobaczyć i ja zawsze lubię być.
<laughs>
No tam miałam takiego znajomego, który pozwalał mi gdzieś tam popatrzeć, ale raczej no to odstawka i, i do widzenia. A ja zawsze lubię popatrzeć, popytać, co tam było, jak to było, jaki olej wyleciał, <laughs> czy brudny, czy nie, jakie filtry.
No tak, no tak. Tak jest, w jakim stanie właśnie zaraz zobaczymy. Prób, próbkę weźmiemy, zobaczymy, nie?
No, no ostatnio mówiono, że po prostu można było go zlać i wlać z powrotem. A zobaczymy teraz.
Zobaczymy teraz, nie? Ale ogólnie ładnie wygląda, yy, bo widzę tutaj jest taki, widzisz, lekko taki przezroczysty, tak.
Brązowy, nie? T- tak, tak, właśnie. No.
Sobie zaraz zobaczymy. Znaczy wiadomo, on musi taki być, bo wiesz, bo olej też czyści, nie? Nie może być ten, ale ogólnie jest bardzo ładny.
No, no.
I zapach też ma bardzo ładny. Nie widać, wiesz co, bo zazwyczaj w tych y, N pięćdziesiąt pięć jest tak, że jak zrobisz w ten sposób, to takie się robią smugi, wiesz, takie aluminiowe, a tutaj właśnie tego nie ma.
Mhm.
Także to świadczy o tym, że silnik jest w dobrej kondycji, nie? O, to to, co te, to są pęcherzyki powietrza, nie? Dobra, olej sobie leci. Prawa, prawy MacPherson sprawdzony. Ja zobaczę, czy są jakieś luzy. Nic nie czuć, żeby coś się działo. Zobaczymy drugie koło. Tak, tutaj tak. No, ale widać, że rzeczywiście tym samochodem jeździsz trochę tak sporadycznie, bo są tak troszeczkę podciskane klocki.
Tak.
Jakbyś chciała zobaczyć, to zobacz sobie, takie masz. Widzisz te takie małe smugi?
Mhm.
No, to, to jak długo samochód stoi, zbiera się wilgoć, a klocek delikatnie, długo to wiesz, to tydzień nawet może stać, to nie, wiesz.
Mhm. A długo to, długo to... Aha, no, no. Tydzień właśnie staram się, żeby nie stał, ale, ale może, może faktycznie stała.
A, ale to mimo wszystko, tylko to akurat nie ma wpływu na, tylko jak on na przykład dłużej postoi, to może być tak, że ten, te wżery zrobią się większe. I to może powodować właśnie później bicie, takie delikatne, nie?
Aha, okej. Mhm.
Także to niekoniecznie jest krzywa tarcza, tylko po prostu przez to, że samochód nie jest jakoś tam y, używany, a z tego co widzę, to jest jakiś taki zamiennik, który y, nie produkuje tarcz hamulcowych y, z tym bębnem y, aluminiowym, dwuczęściowym, bo normalnie tarcza w B M W właśnie, jak są te duże tarcze tego typu samochód, to ta część jest aluminiowa.
Mhm, mhm. Mhm.
I ona jest wtedy dwuczęściowa, nie? I to inaczej pracuje. A tutaj widać, nie wiem co to za zamiennik. No są zamienniki, które robią w całości, nie?
Nie pamiętam firmy, nie pamiętam firmy tego zamiennika.
Dobrze, zobaczymy tak. Tutaj jest wszystko w porządku, żadnych wycieków nie ma. Jakieś luzy czy coś. Widzisz, ja to mam siłkę tutaj, nie? Powiem ci, że był taki okres, że chodziliśmy na siłkę z synem, nie? Po miesiącu mówię, nie dam rady. Ja w tym warsztacie, ja robię dziesięć tysięcy kroków dziennie w warsztacie.
No tak, no tak, dookoła.
Ja nie jestem, nie jestem w stanie, później chodziłem człowieku, no.
Tak.
Także mam siłkę. Tutaj widzę, o, yy, ktoś osłony wymieniał.
Tak, tutaj była oberwana.
Kurde, wszystko na bieżąco.
No, no tak, tak. U mnie, ja nawet, ja nawet nie wiem, już nie jestem dłużej, dlatego teraz tutaj czekałam na naszą wizytę, natomiast jak nie jestem dłużej, nic się nie dzieje, nic mi nie wyskakuje, nic mi nie stuka, nie puka, ja i tak jadę do mechanika, proszę sprawdzić.
Bo często te samochody przyjeżdżają, to jest dramat, nie? Sprawdzić, nie?
No, jestem przewrażliwiona po prostu już bardzo mocno w temacie samochodów.
No tu hamulce też w porządku. Czy to takie twoje dziecko?
To i bardzo, tak, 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 no.
<laughs>
Nie mam dzieci, ale, ale mam B M-ki.
No ale tak to jest, nie? Dobra, tutaj dyferek, mówisz, był uszczelniany czy coś, tak? Dyfer?
Tak, tutaj coś było robione w jakaś uszczelka Zimmerling, tu przy moście, czy z mostu, tam nie kojarzę, tam, tam.
No tam jest sucho. Simmering, tak. Tak. A i tam masz zrobiony bypass właśnie z tym wydechem, ale to w...
Jest zrobiony tak, przepustnica. Że można włączyć i wyłączyć, głośno, cicho.
No, to... Mhm. I, w... I normalnie po mieście leci tu, bo, yy, bo no właśnie.
Taki tu.
Znaczy po mieście sobie tam pewno pyrkasz, nie?
Tak, tak. Tak, tak, tak. <laughs> No na, na, na trasę to jest męczące, więc fajnie jest sobie kliknąć przyciskiem i wyłączyć.
<laughs> No tak. I tutaj też wszystko ładnie. Amortyzator też nie jest wylany. Tarcze, klocki, wszystko dobrze. Też jakiś luzów. Później przejedziemy się samochodem, to zobaczymy, jak to będzie. A, a proszę pana.
A tu taki bajer, tak. <laughs> Kolorystyka też mojej roboty, tak, tak.
<laughs> No tak.
<laughs>
No dobrze. Wiesz co, jakiś delikatny wyciek jest tutaj. Coś tu się poci, nie? A ja jeszcze sobie zerknę, wiesz co, chyba z tej strony. O, będzie najlepiej. O. No i tak to wygląda, powiem ci.
No tam coś, tam coś widać, nie?
Tak to wygląda. Tym bardziej, że tu jest właśnie w tym miejscu, gdzie to tam niech sobie kapie.
No, no, no.
Tak jest. I tu jest taka klapka rewizyjna i na, nie wiem, czy się tu wciśniesz, czy chcesz się wcisnąć w tym białym. Może nie.
<laughs> No,
<laughs> Ale jakbyś chciała... Y
może się wcisnę. Zobaczymy.
to chodź, chodź. A później operatora poprosimy.
A później najwyżej z...
Nie dotykaj. Tu, widzisz, tu jest taka klapka rewizyjna i ona jest tłusta.
No, no, no. No.
Widzisz tutaj ten wyciek?
Widzę.
I to wskazuje na ten uszczelniacz. I to jest taki jakiś początek tego, nie? Ale już widzisz, za chwilkę możesz w garażu widzieć jakieś tam mhm.
Mhm.
po prostu kropki, nie?
Trzeba to uszczelnić.
Tak jest. Dobra, chcę zobaczyć ten filtr. Filtr oleju. Obejrzymy sobie. Dobra. No, widać, że rzeczywiście...
Właśnie filtr oleju też pierwszy raz, no.
Yy, powiedziałaś prawdę, jeśli chodzi o tą wymianę, bo, bo te filtry potrafią się rwać, wiesz, a ten jest właśnie sztywniutki. Ja wezmę sobie latarkę. O, proszę bardzo. I tutaj możemy zajrzeć do środka. Nie ma żadnych opiłków, nie ma żadnych niepokojących rzeczy i nie ma też w ogóle nagaru. To jest ważne i to świadczy o tym, że często wymieniasz olej właśnie. Słuchajcie, bierzcie przykład z Sylwii.
Rewelacyjnie, tak, tak. <laughs> Tak, no. No właśnie, o B M-ki trzeba dbać.
<laughs> Tak jest. Ja jeszcze robię taki, y, taką rzecz, że... Bo tutaj zostaje troszeczkę oleju zawsze w podstawie, nie? Widzisz? Zobacz sobie.
Mhm.
I też widać po tym, yy, po tym właśnie obudowie całej, że ten olej często wymieniasz, bo jest, zobacz, czyściutko, nie?
Mhm.
Ogólnie. I bardzo dobrze.
Tak, no odkąd ją mam, to co osiem tysięcy.
Dobra. Także ja to, to troszeczkę zawsze też wyciągam. O. Takim, słuchaj, do, wyciąga, do wyciągania gili dla dzieci. <laughs>
Żeby nic nie zostało.
No ale wiesz, to jest zawsze, zawsze coś tam zostaje, nie?
No jasne, jasne, trochę będzie.
Wa- warto to, warto to właśnie ściągnąć, nie? O. Dobra, wymienimy uszczeleczki. To jest też bardzo ważne, bo jak na przykład ten o-ring jest pęknięty bądź coś z nim jest nie tak, to później z podstawy filtra po nocy schodzi olej i jak go uruchamiasz, to on przez chwilę nie ma oleju, nie?
Mhm.
Wiadomo, że po wymianie oleju zawsze to występuje, no bo innej możliwości nie ma, ale właśnie też no to ciśnienie oleju jest po prostu później, nie? Często, wiesz, mechanicy czy ktoś tam w pośpiechu nie chce mu się tego wymieniać, tak samo ten o-ring trzeba też wymieniać.
Właśnie tej operacji nigdy nie, nie byłam przy wymianie filtra oleju. Jedyne co to widziałam chyba tylko jak, jak też spływa.
O, proszę bardzo.
I tyle. I jeszcze się czegoś nauczę.
No to warto było przyjechać, co?
Może kiedyś sama będę wymieniać.
<laughs>
<laughs> Nie.
O, no i dobra. I,
Jasne, że było warto przyjechać.
i mamy taki zestawik gotowy.
I teraz wszystko wiemy.
Kręcamy. Wiesz, ogólnie wszędzie jest napisane też, jaką tam siłą przy, przykręcać. Tutaj jest akurat dwadzieścia pięć newtonometrów. Ja to przykręcam po prostu z całej epy.
Ile się da? Ile fabryka dała?
<laughs> Żartuję oczywiście.
<laughs>
Wiesz, to by musiał być taki specjalny klucz, specjalna nasadka. Ja to przykręcam tak naprawdę z jakąś tam z taką siłą. Wiesz, jak się dwadzieścia lat robi te same rzeczy, to się tam po prostu wie, ile to przykręcić. W każdym razie nie można tego przykręcać za mocno, bo to jest plastikowe. Może pęknąć, a zdarzało się takie przypadki, że później nie można tego odkręcić. A tak naprawdę y, ten o-ring uszczelnia y, po prostu mhm.
No właśnie, jest problem.
tą obudowę, żeby to nie ciekło, więc to po prostu... O, i to tyle. dwadzieścia pięć. <laughs> Dobra, lejemy. Tutaj wchodzi w ogóle sześć i pół litra. Ja to zawsze mam takie oko, że wlewam. Później jak się przejedziemy, to sobie sprawdzimy. Pewnie wiesz, jak tam się sprawdza wszystko.
Tak, tak.
No. Dobra, uruchomię tylko silnik, żeby zobaczyć, jak tam, czy nie ma wycieku i możemy lecieć na próbę.
A jakie ci spalanie średnio wychodzi?
No tak, dwanaście, trzynaście po mieście. Także myślę, że tak, tak normalnie na to auto.
Normalnie. Normalnie. Doszły mnie słuchy, że chcesz zmienić ten samochód.
Tak, <laughs> tak, jestem z nią już ponad trzy lata i już pomalutku myślę o zmianie na serię osiem.
<laughs>
Już, już, już silnik, tak, tak, silnik V K.
Czyli tą G piętnaście.
Zawsze mi się marzył ten silnik. Zawsze chciałam mieć M-ki, a, a ten silnik jest, jest, nie jest to silnik M, ale jednak bardzo podobny i bardzo mi się ta seria marzy. Już myślę o zmianie.
Mhm.
Chociaż będę płakać, jak ten samochód będzie mnie opuszczał na pewno. Bo jestem z nim bardzo mocno związana.
No dobra, a... <laughs> No jest bardzo fajny. A, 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 a w... sobie zrobiłaś na pewno rozeznanie na temat fałki.
Tak, co nieco czytałam, aczkolwiek jeszcze właśnie tutaj chciałam dopytać specjalisty w tej dziedzinie, jak to wygląda w tych silnikach, które akurat mi się podobają, że, że jest to ten osiem pięć zero i. E, jak, co powiesz o tym silniku?
Znaczy powiem ci tak, silnik jako silnik to jest bardzo taka y, konstrukcja, która daje dużo frajdy, bardzo fajnie ten samochód przyspiesza, fajnie brzmi. Yy, no ale trzeba o niego dbać jako małe dziecko, nie? Czyli to jest, ja, ja to nazywam, yy, że to jest silnik specjalnej troski.
Delikatny. <laughs> Ale to chyba, <laughs> chyba sobie poradzę z takim, bo ja bardzo, bardzo lubię silnik, bo mam samochody dbać, no, natomiast czy, czy ma jakieś bolączki ten silnik, czy się zdarzają? Może jacyś klienci?
Znaczy powiem ci tak, yy, bo ty celujesz w jakiś tam rocznik po dwa tysiące dwudziestym, tak? No bo one i tak od chyba dziewiętnastego były ósemki robione, nie?
Tak, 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 tak.
No to te silniki są już bardzo poprawione, że tak powiem, i yy, coraz mniej się zdarza jakichś yy, awarii. Główną awarią to jest zatarcie na panewkach. Ym, oprócz tego są jakieś tam awarie turbosprężarek, ale akurat turbosprężarki no to można wyjąć, zregenerować i to nie są jakieś tam duże koszty, aczkolwiek to i tak jest jakieś tam dwanaście tysięcy, nie? Na przykład taka naprawa, nie? Bo silnik, no to silnik, to jak, jak ci się silnik zepsuje, no to już są potworne pieniądze, powiem tak, nie?
Dlatego ja się nie boję aut ze Stanów, to też jest auto ze Stanów Zjednoczonych i po niewielkiej szkodzie. Także myślę, że nowy samochód, który będę ściągać, to też będę chciała, żeby to było auto ze Stanów z niskim przebiegiem, bo te wszystkie tutaj europejskie mają bardzo wysokie przebiegi już jak na te samochody. Bardzo mi zależy na tym, żeby silnik był dosyć świeży, żeby mogła sobie dbać o niego <laughs> sama od początku. Eee, bo też jak, jak wiemy, no tutaj te serwisy olejowe są bardzo istotne.
No auta ze Stanów właśnie mają ten bardzo duży plus, że, że mają interwały po ludzku robione i auta ze Stanów Mają ten współczynnik awaryjności silników dużo mniejszy niż auta z Europy, nie?
No właśnie.
Także to jest, to jest ich atut, że tak powiem. Też auta po którymś tam roku już nie mają tych różnic jak kiedyś, że auto ze Stanów, że auto ze Stanów na przykład miało inne hamulce czy coś, nie? Tych różnic już nie ma, powiem tak.
Mhm.
I, i generalnie jeżeli celujesz właśnie w osiemset pięćdziesiąt, no to tylko ze Stanów bym proponował, nie? Także to jest dobry wybór. Dobra, przyłóż tak fest. Ja zobaczę, jak turbina pracuje. No i bardzo ładnie. No i dobra, możemy zwolnić. No dobra, wszystkie parametry pracują tak jak trzeba. Także tutaj jakiś uwag nie mam. Temperatura oleju właśnie sto dziesięć urosła, płynu chodzącego sto sześć, no i on tak będzie to trzymał, nie? Także po prostu te temperatury trzeba by obniżyć, a właśnie te fałki mają problem tego typu, że turbiny są na środku, na pewno o tym czytałaś.
Tak, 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 właśnie czytałam dokładnie, no.
I przez to ten silnik się grzeje. I najważniejsze jest to, żeby ten silnik po prostu yy, nie pałować na zimnym, kolokwialnie mówiąc.
Tak, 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 tak.
W ogóle jakbyś sprzedawała ten samochód i miała jakiś link, to do mnie napisz, bo, bo dużo klientów, klientów, widzów yy, często dzwoni do mnie i pyta, czy ktoś nie ma jakiegoś fajnego auta do polecenia.
Jasne, jak już będę...
Tutaj akurat, akurat yy, uważam, że jest auto warte uwagi.
Oczywiście, będę informować.
No, pff, wi- wiadomo, to jest to, że, że jest ze Stanów i, i trzeba się liczyć, że jakieś uszkodzenie było.
Na pewno będę płakać. <laughs>
Najważniejsze, żeby wiedzieć, i możemy tu nawet na trawę. Yy, najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, jak był uszkodzony, nie?
Tak, ja mam całą historię, nawet mam naprawy, jak, jak to było naprawiane, także wszystkie zdjęcia e, i całą historię tego wszystkiego mam, nie?
Tutaj... Mm. Mm-hmm. Dobra. No dobra, to co? To się przesiadamy.
Dobra, okej. Ja kupiłam pierwszą B M kę, to, to było E czterdzieści sześć za siedem tysięcy złotych, pamiętam. I, i jeszcze pożyczyłam pieniążki, bo, bo, bo nie, nie, nie było na nią wtedy stać. No i jak wsiadłam w, już w B M kę, to już z niej wysiąść nie, nie mogłam, no i tak z jednej do drugiej. I, i tak zostało. No i, i tak się idzie tymi schodkami do góry. Jak w sporcie.
A nie miałaś tak, że spałaś w aucie?
E, <laughs> nie, aż nie, ale, ale mam tak, że, że wybudowałam jej garaż specjalnie.
Do takiego stopnia? <laughs>
Także tak. <laughs> Najpierw blaszany, bo też nie było wiele pieniążków, a później jak już pieniążki były, to, to taki fajny garaż. E, nawet mam tam e, kolory M-pakietowe e, w tym garażu, więc tak budowałam chyba całe, w tamtym roku chyba skończyłam, także całe, całe lato budowałam sobie, remontowałam garaż, żeby miała cieplutko.
No dobrze, no też jest, te, ale widzisz, bo to, to jest też związane sport, ze sportem, ze wszystkim w życiu.
<laughs>
Musisz mieć jakiś cel. Jak masz cel i do niego dążysz, to też yy, Też ćwiczysz tą cierpliwość, prawda?
Tak, tak, tak. To jest... No, no sport, sport hartuje charakter bardzo mocno i, i taką wolę, wolę walki, wolę ducha i, i dotarcia do celu.
No właśnie.
No ja taka byłam zawsze, że jak sobie już coś ubzdurałam, to musiałam to mieć. No ja w siatkówkę grałam całe życie, więc tam też było trzeba z, z różnymi walczyć przeciwnościami losu i, i dążyć do celu i, i, i trenować i starać się. Także ja to przekładam teraz na swoją pracę na siłowni i moi podopieczni wiedzą, że ze mną to nie ma <laughs> miękkiej gry i albo, albo się przykładamy do czegoś i te, ten cel się osiągnie, albo, albo nie i, i jest się daleko, więc ja jestem w tym bardzo szczegółowa, jeżeli chodzi o moją pracę i, i spełnianie marzeń, bo wiem, że marzenia da się spełniać, bo wystarczy, że tego chcemy.
No oczywiście, tak. I trzeba do nich dążyć. Jakbyście chcieli konkretnego trenera, który jest wymagający i da wam w kość, <laughs> to, e, to tam możecie na Instagram wbijać do e, Sylwii.
Tak jest, to jestem. Zapraszam serdecznie.
I
Ewentualnie jak szukacie też y, jakiegoś motywatora, to, to również, <laughs> również możecie się do mnie zgłosić. Ja podobno jestem bardzo dobrym motywatorem, także dam wam kopa do działania.
także nie musicie, nie musicie też jechać do, do e, kurczę, do Częstochowy.
<laughs> Częstochowy, tak.
Nie musicie jechać do Częstochowy, możecie zadzwonić, porozmawiać, czegoś się dowiedzieć, jakiejś diety, czy coś, jakiejś pomocy właśnie takiej e, mentalnej. O, też.
Tak, o tak, wsparcia, także zapraszam serdecznie.
To jak najbardziej. No dobra, to ja bardzo dziękuję. Było naprawdę, naprawdę super.
Dziękuję bardzo. Było świetnie, bardzo się cieszę, że przyjechałam.
<laughs> Fajna rozmowa.
E, no i ekstra.
Wszystkiego dobrego.